Podczas wizyty w zmodernizowanej Miejskiej Oczyszczalni Ścieków przy ulicy Błońskiej radni podpatrywali między innymi pracę stacji do odwadniania osadów ściekowych.
Ścieki, które trafiają e, płynne, tak jak Państwo e, wiecie, do kanalizacji, one później e, wychodzą z tej oczyszczalni już jako woda do odbiornika, jako woda, która nie zanieczyszcza środowiska, ale nic w przyrodzie nie ginie, no i pozostaje po tych ściekach, pozostają też zanieczyszczenia. Część tych zanieczyszczeń ulatnia się do powietrza, a część w formie stałej pozostaje jako ten osad e, e, ściekowy. E, on jeszcze zawiera dużo wody, którą trzeba odwirować i znowu oczyścić. Do tego służy właśnie ta wirówka.
Stacja składa się między innymi z nowej wirówki i pomp. Dzięki jej zakupowi uzyskaliśmy efekt ekologiczny.
Kupiliśmy w ramach przetargu oczywiście urządzenie do odwadniania osadów. Tak, to jest wirówka. Wirówka marki Flottweg, niemiecka. Było to, był to wykonawca wyłoniony w przetargu publicznym, w takim unijnym przetargu. Służy to poprawie ochrony środowiska. My z oczyszczania osadów mamy taką pozostałość, z oczyszczania ścieków mamy taką pozostałość, która się nazywa osadami ściekowymi. Od tego, ile z tych osadów będzie odwirowanej wody, zależy bezpieczeństwo środowiska i ta wirówka właśnie pozwala nam na większe odwirowanie tych ścieków, na to, że te osady są gęstsze, co pozwala je łatwiej zagospodarować.
Cała inwestycja kosztowała ponad dziewięćset dwadzieścia tysięcy złotych, ale przedsiębiorstwo komunalne pozyskało osiemset tysięcy złotych z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi.
W tym roku właśnie obchodzimy jubileusz dwudziestolecia. Te środki, które od tych dwudziestu lat zostały przekazane na teren województwa na różnego rodzaju inwestycje służące ochronie środowiska, to już idą nie w setki, ale i w miliardy złotych. Tylko w ubiegłym roku Wojewódzki Fundusz sfinansował inwestycje na poziomie dwustu osiemdziesięciu milionów złotych. No dzisiaj mamy okazję, przyjemność jedną z takich inwestycji oglądać na terenie oczyszczalni, tutaj w Wieluniu.
O tym, jak ważne jest inwestowanie właśnie w gospodarkę wodno-ściekową, mówił wiceburmistrz Janusz Pamuła.
Wirówka, która w przyszłości będzie elementem większego kompleksu naszych wspólnych działań, a dotyczących wykorzystania rolniczego bądź śmieciowego, tak? Bo, bo tak, takie jest ewentualnie docelowe rozwiązanie w zakresie wykorzystania właśnie osadów pościekowych. Ważne w tym wszystkim, że udało się pozyskać kolejne środki zewnętrzne na realizację tego przedsięwzięcia, że my jako mieszkańcy, jako podatnicy nie musimy w pełni czy w całości finansować realizacji tak ważnych przedsięwzięć, bo jest to jedno z ważniejszych. Ta, ta część działalności publicznej jest jedną z ważniejszych działalności, bo codziennie pijemy wodę, bo codziennie ta woda tutaj spływa w dużych ilościach. A to, to działanie, które zostało podjęte przez przedsiębiorstwo komunalne, pozwoli z kolei na Udrożnienie trzeciego ciągu w zakresie oczyszczalni ścieków, a więc polepszą się parametry zrzucanej wody, a i też przepustowość całej, całej oczyszczalni ścieków zostanie zwiększona.
Przypomnijmy, że w czerwcu przedsiębiorstwo komunalne oddało do użytku stację uzdatniania wody. Modernizacja, która kosztowała blisko siedemset tysięcy złotych, obejmowała wykonanie nowej instalacji systemu uzdatniania wody wraz z systemem monitoringu.
Wcześniej mieliśmy okazję, Państwo chyba widzieli też na ujęciu przy ulicy Częstochowskiej był, były też filtry wody instalowane nowe. Stacja do uzdatniania wody przy ulicy Częstochowskiej stała się, powiedzmy, jedną z nowocześniejszych stacji w Polsce. Także my wodę tutaj w Wieluniu to mamy podziemną, mamy, można powiedzieć, taką, którą można kupić w butelkach, pewnie lepszej wody się nie kupi, możemy się tym pochwalić. Tamta inwestycja kosztowała ponad pięćset tysięcy, pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Też było pięćset tysięcy z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska.
Na koniec władze miasta, radnych i burmistrza zaproszono także na spacer po miejskiej oczyszczalni ścieków.